Ford Focus, taka bogatsza wersja z ksenonami. Mamy tutaj projektory biksenonowe. I pomimo tego, że no sami widzicie, że te lampy wcale brzydko nie wyglądają, bo często są tak żółte, że nie widać wnętrza, czyli ta powłoka klosza jest bardzo utleniona, pożółknięta, zmatowiona, porysowana. No tutaj tego nie ma, a lampy pomimo tego słabo świecą. Przyczyna tego słabego światła ukryta jest wewnątrz soczewki. Tu jeszcze dodam, że właściciel auta szukał rozwiązania i mamy nawet nowe żarniki założone, ale to niewiele zmieniło i lampy cały czas słabo świecą. Ja wiem dlaczego, ale nie chcę tych faktów wyprzedzać, w związku z tym poczekajcie, aż te lampy rozbiorę i pokażę Wam, na czym polega problem z lampami, dlaczego one słabo świecą i to nie tylko w tym modelu, ale w większości aut, które wyposażone są w projektory, w soczewki. Tutaj co jeszcze widzimy, że od środka ta lampa jest troszeczkę zadymiona, szczególnie tutaj, gdzie mamy żarówkę postojową, to jest tam troszeczkę nadpalone, nadtopione i mamy tutaj przydymione. A w momencie, kiedy tą lampę rozbierzemy, to będzie możliwość wyczyszczenia klosza od wewnątrz, od środka i one zaczną zupełnie inaczej wyglądać, będą bardziej ostre, przejrzyste. Zabieramy się za pracę. Jestem na etapie, że porozkręcałem już tutaj soczewkę do tego stopnia, czyli projektor, że odkręciłem szkiełko. No i co? I widzimy lustro soczewki, które jest całkowicie wypalone nad żarówką. Teraz zwróćcie uwagę, że ten strumień światła od dołu jest przesłonięty, widzicie? Jest ta przesłona.
I o ile z dołu gdzieś tam jeszcze lustro jest, bo ciepło ucieka do góry, znaczy ucieka, <laughs> ciepłe powietrze idzie do góry i te gorące powietrze nad żarówką wypala warstwę aluminium, czyli nie ma co z tej góry odbijać tego światła. A to, co jest dołem odbite, tak i tak jest przesłonięte przez tą przesłonę. Także ta lampa, mam wrażenie, że w ogóle nie oświetlała drogi, świeciła jak znicz gdzieś na grobie. Mam tutaj wyjęte lustro soczewki. No i sami widzicie, że nie mogło to odbijać światła. Ta powłoka lustrzana, cieniutka warstwa aluminium jest zniszczona, wypalona. No stąd słaba jakość światła z takiej lampy. Tak, mam tu już przygotowane, zregenerowane takie lustra. Tak to powinno wyglądać. Także mam komplecik, będę zakładał w te lampy. Przy okazji lampy zostaną oczyszczone i uwierzcie mi, że po wymianie tego lustra lampy będą świeciły jak nowe. Jestem na etapie, że porozkręcałem już tutaj soczewkę do tego stopnia, czyli projektor, że odkręciłem szkiełko. No i co? I widzimy lustro soczewki, które jest całkowicie wypalone nad żarówką. Teraz zwróćcie uwagę, że ten strumień światła od dołu jest przesłonięty, widzicie? Jest ta przesłona.